Siemanko drodzy widzowie z M M A Piwnicy. Paweł Pawlak, moim rozmówcą i nie tylko Paweł Pawlak.
Dokładnie, witamy z Kubusiem.
Witam. Mhm.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć Kubuś.
I wystarczy świąt każdemu.
O, to szybko.
O.
<laughs> Tak się zaczyna rozmowa, tak się zaczyna rozmowa.
Szybko, a i...
O tak, o tak.
Dobra.
To mi też gościu życzę świąt.
<laughs> Już, dobra, już Kubusiu, daj nam się skupić.
<laughs> Dobra, dobra.
No, także wam też wszystkiego dobrego. Fajnie zaczynamy wywiad w bardzo przyjemnej atmosferze.
Dokładnie.
No i,
Świątecznej.
Tak.
no i co, Paweł? Lekko ponad tydzień do gali K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach. Jak samopoczucie?
A bardzo dobrze, już tak naprawdę nie mogę się doczekać już tego dnia, tego Fight Weeku, bo już generalnie żyję tymi emocjami troszkę i chciałbym już być tam, zrobić tą wagę, pojeść sobie później czegoś smacznego i, i no i zawalczyć w końcu, tak, więc już misiu.
A, to, a taty życzenie, powiem taty życzenie. Ku- Wygrać walkę ze wszystkimi. Dostanie piąty puchar.
A, dokładnie. <laughs> Dzięki, Kubuś. <laughs>
Jak idzie zbijanie wagi? Humorek dopisuje, widzę.
A dobrze, no to ja tam dużo nie zrzucam, bo mam sześć kilo tylko jeszcze, więc to nie jest dużo, stawiam to już na niedzielę tak naprawdę, więc nie ma tragedii, tak, więc wszystko jest tip-top generalnie, więc tylko się cieszyć.
Tak.
Tu, już.
Michał Materla. No powiedziane zostało w zasadzie już wszystko, bo też, drodzy widzowie, odsyłam was do takiego dłuższego wywiadu z Pawłem, który nagraliśmy wcześniej, no teraz na, na te kilka dni przed galą to już są raczej takie luźniejsze rozmowy, ale skoro zostało powiedziane wszystko, to jeszcze może chciałbyś coś dodać, bo nie wszystko może zostało powiedziane.
Ja.
O, Kuba doda.
To znowu coś mi nie pasuje.
Co?
Nie pasuje mi.
Nie pasuje. No dobra. Kuba, idź już do tego, do drugiego pokoju, bo teraz poważna rozmowa.
Dobra, salto zrobię.
O, Kuba wam pokaże salto. Dawaj, pokaż im salto i już koniec. O, dobra. Brawo. Brawo moi widzowie. <laughs> Do widzenia. No dobra, sorki troszkę, no ale mówię, Kubuś ma troszkę, patrzy na szkło i chce być...
Musisz troszeczkę dalej telefon trzymać. O, o, tak będzie git.
Kuba chce być gwiazdą chyba influers, influencerem chce być, więc zaczyna z, jakby ode mnie troszkę <laughs> brać followersów. <laughs> E, a wracając, e, nie, no wszystko w sumie było powiedziane z Michałem, tak, no.
No.
Żeby wyszedł zdrowy, ja żebym wyszedł zdrowy do walki i, i dali z siebie wszystko generalnie, choć podejrzewam, że to będzie ciężka walka. Tak, nie wiem czemu mam takie wrażenie, że to będą jak walki z Adrianem Błeszyńskim. Takie mam jakieś dziwne przeczucie, więc może być grubo. Podejrzewam, że Michał też jest bardzo zmotywowany do tego, żeby dać siebie wszystko i wygrać ten pas i zrobić się jeszcze większą legendą, więc podejrzewam, że on tam łatwo nie odpuści i to będzie ciężka, charakterna walka. Może będzie porozbijany, ale będzie szedł do przodu, myślę, że cały czas, nie? Więc nastawiam się na ciężki bój i, i ale wierzę, że wyjdziemy w miarę zdrowi, żeby na święta jakoś wyglądać z Michałem. <laughs>
E, a propos tego, co powiedziałeś przed tym pytaniem, że mm, Kubuś chce zostać influencerem, no to chyba ostatnio bierze przykład z taty, bo widziałem sporo filmików z Bartosem, przeróżnych gagów e, nawrzucane.
Tak.
Moje ulubione jest H T z tym flirtem, <laughs> jest kurde przekozacki. Może jakieś kulisy, może jakieś kulisy nagrywania tego.
No, bo to z tym flirtowaniem. A to tak wyszło spontanicznie trochę, z takim Kamilem z K S W, to on mówi, mówi, że moja twarz jest idealna do takich rzeczy, do promowania, więc, y, mówię, dawaj wszystko, co jest śmiesznego, ja to biorę i możemy kręcić jakieś śmieszne, wiesz, bo to TikTokowe bardziej są sprawy i możemy kręcić ze mną wszystko, co jest, y, możliwe śmieszne, bo ludzie, że tak powiem, śmieją się trochę z mojej twarzy, więc, y, idealnie ona do tego pasuje.
Zawsze.
<laughs> Do głupoty.
Dobry jest też ten film z zapinaniem pasów.
<laughs> A, to też, no.
<laughs>
To akurat jeszcze powinien być jeden filmik z tego, bo tam powinny być trzy filmy, więc fajnie jak ten ostatni film jeszcze wejdzie, bo ogólnie to jest jakby, mm, mój k-, kolega, taki Zbyszek, właśnie zrobił tira z całą moją podobizną i tak dalej, więc to jest fajny generalnie motyw, taki, no bardzo to jest miłe i właśnie tam jeszcze, a już nie będę zdradzał, bo mieli co dodać, ale jeszcze jeden, będzie jeden fajny filmik, trzeci z tego wszystkiego i, i też się troszkę pośmiejecie, nie? Ale no ogólnie fajnie te filmy wyszły i pozytywnie, więc to, co lubię, także się bardzo cieszę, nie? I czekamy na trzeci filmik ostatni.
No czekam z niecierpliwością, bo muszę potwierdzić twoje słowa, że fajnie i śmiesznie to wyszło. No naprawdę dawno się tak nie uśmiałem chyba, <laughs> jak oglądałem te filmy. Naprawdę szczerze, to, to mistrzostwo moim zdaniem.
<laughs>
Po prostu mistrzostwo. Także, także młody ma od kogo się uczyć.
No, chociaż też,
No.
dokładnie, chociaż też to jest śmieszne, bo to są krótkie filmy po dwadzieścia pięć sekund, a tak naprawdę robiliśmy to parę godzin, nie? Więc <laughs> to też jest takie śmieszne, nie? Że to nie, nie chwila, moment, ale parę godzin ujęcia z różnych, wiesz, pozycji i tak dalej. I to się wydaje, że to jest prost, prosto zrobione, ale to jest, kurde, chyba z pięć albo sześć godzin kręciliśmy, nie? Więc, y, trzeba było się poświęcić dla dobrych filmików, żebyście się mogli pośmiać.
No podobnie jest, Paweł, z montażem, bo często na przykład film jakiś robię jakąś taki bardziej zaawansowany montażowo, to trzy cztery minuty filmu montuje się czasami dwa czy trzy dni, więc kurde, to też widzowie często tego nie wiedzą.
Super sprawa.
E, jeśli wygrasz z Michałem w Gliwicach, z kim chciałbyś się zmierzyć w kolejnej walce?
E, szczerze, no wiecie, no ja nie lubię tak wychodzić za bardzo do przodu, bo no wiadomo, jest Michał Materla, który jest mega zmotywowany do tej walki i na pewno będzie to ciężka walka, ale no chciałbym, wiecie, no najbardziej chciałbym numer jeden rankingu generalnie, tak, no każdy wie, kto to jest i byłoby to też następne spełnione marzenie dla mnie, ale rozumiem, że Mamed też chce w czymś innym generalnie teraz występować. Ja słyszałem, że w boksie jakieś takie w kuluarach mówią, że, że będzie ta walka, więc, więc pewnie pójdzie w to, tak? A ja go szanuję, jego drogę, więc też nie będę nalegał, już raz go wyzwałem i myślę, że wystarcza. Następny w kolejce zobaczymy, kto będzie, tak? No, może byłaby fajna walka też ze Scottem Askham, byłym mistrzem K S W, też by mi się ta walka bardzo podobała, bo generalnie mnie najbardziej jarają walki, w którym jeszcze z ludźmi nie walczyłem tak naprawdę. To jest coś fajnego, a nie powiedzmy takie odgrzewane kotlety. Także zobaczymy, co życie przyniesie. No, ja bym, chciałbym numer jeden albo numer trzy, jeśli oczywiście wygram, no ale zobaczymy, co życie przyniesie, tak? Więc yy, czekamy do szesnastego grudnia, tak do godziny dwudziestej trzeciej, to już będziemy wiedzieć mniej więcej, co z tego wyjdzie. <laughs>
Musisz, e, musisz trochę teraz serię filmów takich zrobić, wiesz, żeby Mameda zmotywować do walki z tobą. O, o tym pomyśl.
O właśnie, no. Muszę coś, albo, albo muszę coś poddymić z takimi filmami.
No.
Nie, nie umiałbym, szczerze mówiąc, tak wiesz, ja wolę na wesoło generalnie.
Ale ja nie mówię, że poddymić, całkowicie na wesoło. To myślę, że jest do zrobienia.
No, pomyślimy, zobaczymy po walce. Na razie skupiam się na Michale, który nie będzie łatwym, że tak powiem, kąskiem i myślę, że troszeczkę natrudzę się w tej walce, żeby ją wygrać, tak? Także na razie na to się nastawiam mentalnie i to jest priorytet.
Powiedziałeś, że nastawiasz się na... Może w ogóle e, powiedziałeś, że nastawiasz się na takie ciężkie walki, jak chociażby ta z Aresem. Ares w ogóle ostatnio spełnił swoje marzenie, zdobył pas w Babilonie. E, natomiast jak to jest, że mówisz, że gdzieś tu czujesz, że tak będzie? Co, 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 co przemawia za tym, że, że właśnie tak się czujesz? Że gdzieś masz przeczucie, że to będzie ciężkie pięć rund.
No, szczerze mówiąc, tak nie wiem, tak po prostu e, jakoś takie mamy jakby takie, nie wiem, czy obawy, czy coś, no, że to nie będzie właśnie łatwy bój, bo dużo osób właśnie skreśla Michała, tak samo było na przykład z Aresem, że każdy go skreślał i tak dalej, a okazało się, że no wiesz, no to jest gościu powiedzmy technicznie może troszkę gorszy, ale z mega twardym głową i bardzo charakterny, tak jak widać po jego walkach wszystkich, że zawsze daje z siebie wszystko. Może tam z Wawrzyniakiem mu nie wychodzi, choć ta druga walka z Wawrzyniakiem już była dobra ogólnie.
E, no i też właśnie się śmiałem do, do tego, że Ares wygra, to tak sobie pomyślałem, że może do trzech razy sztuka, może poszedłby, przyszedłby do K S W i byśmy zrobili trzecią naszą walkę, bo one się dobrze sprzedawały. <laughs> Także to byłoby też coś mocnego. A z Michałem, no myślę, no on też jest bardzo charakternym gościem i wiem o tym, że jest mega zmotywowany do tego, żeby wygrać, bo Michał nie jest taki, że nie wiem, idzie po pieniądze czy coś, tylko on, no to jest po prostu jego marzenie, tak? On, on chce, go, chce tego trofeum jak nigdy pewnie, nie? I chce się zapisać w tej historii M M A jeszcze wyżej, być jeszcze większą legendą, więc jestem pewny, że on tak łatwo nie odpuści, tak? Więc ja tym bardziej nie mam też jakiegoś bardzo mocnego ciosu ogólnie, więc ja jestem zawodnikiem, który jest rozbijający bardziej niż, wiesz, nokautujący. Także myślę, że będę trafiał dobrze Michała, a Michał będzie po prostu szedł do przodu, tak jak było na przykład z, z Adrianem Błeszyńskim. I myślę, że to po prostu taki scenariusz będzie, że będę musiał go obijać większość rund i po prostu może nawet to się skończyć decyzją, tak?
Pamiętam, że miałeś taki kiedyś problem, nie wiem, czy masz go cały czas, pewnie jak masz, to też się nie przyznasz, ale ciężko, trud, wolno wchodziłeś w walki, czasami zdarzało ci się trochę przespać te pierwsze rundy. E, Znalazłeś rozwiązanie tego problemu?
No wiecie, też nastawienie. Ja ogólnie teraz trochę inaczej się nastawiam niż kiedyś przed walką i, i teraz moje nastawienie jest zdecydowanie inne przed walką i staram być się skupiony od razu, żeby koncentracja była od pierwszej sekundy, bo tam miałem ze dwie sytuacje takie, że na przykład dostałem jakiegoś sierpa i na przykład mnie ktoś tam może nie podłączył, po prostu dostałem sierpa i na przykład upadłem, tak? I, i wiecie, i tak zaczynały się dwie moje walki, że w piętnaście sekund sierpa dostałem. <laughs> Także teraz jestem całkowicie skupiony, skoncentrowany, nastawiony troszkę inaczej niż kiedyś. I też no, ja generalnie do walki teraz wychodzę po prostu na śmierć i życie, tak? I, i żeby ze mną wygrać, to ktoś naprawdę będzie musiał mnie ciężko skatować, żebym się poddał, więc z takim nastawieniem właśnie wychodzę i wiem też, po co to robię, po prostu, żeby ten mały brzdąc, który tutaj był przed, przed chwilą z nami, żeby żyło mu się lepiej, żeby miał też co wspominać w przyszłości, tak, że tata był charakterny, że nigdy nie odpuścił, nigdy nie powiedział basta i, i zawsze dawał całe serducho w walce, więc tego się trzymam i chcę, żeby mieć, żeby on miał jak najlepsze wspomnienia, ja też chcę mieć jak najlepsze wspomnienia, więc dlatego myślę, to nastawienie, które mam teraz, jest bardzo dobre pod walki i na razie się dobrze sprawdza.
Czużygajew odszedł z K S W, a pamiętam, rozmawialiśmy o takiej opcji, że może byś przeatakował to dziewięć trzy, albo on chciałby zejść na osiem cztery.
<laughs>
Zawiedziony jesteś trochę brakiem tego zestawienia potencjalnego, czy, czy wcale?
Nie jestem zawiedziony.
<laughs> Jestem, jestem szczęśliwy. <laughs> Ale nie, szczerze mówiąc, no mocny zawodnik ogólnie. Myślę, że mógłby zejść do osiem cztery, choć on ogólnie to sporo ważył ogólnie, e, nawet na dziewięć trzy wydaje mi się, bo był taki trochę olany, ale był dużo ogólnie. E, ciekawe, myślę, że poszedł do P F L-u, coś mi się tak wydaje. E, pewnie do kategorii dziewięć trzy. E, choć ta, tak, tam jest dziewięć, osiem cztery chyba nie ma, z tego co pamiętam. E, no już nie pamiętam, tak? Ale no ogólnie no dziewięć trzy, no troszkę mi to się wybija z głowy, bo ja to tak na co dzień ważę dziewięćdziesiąt pięć kilo, więc jestem zalany generalnie wtedy, więc te konie są wielkie, no ten El-, Elsner, El Ersnar, ten nawet Haratyk teraz jak przyszedł, to też kawał chłopa, no wszyscy są wielcy, tak, więc jak miałbym tam pójść i być bardzo słaby fizycznie, nawet na to osiem cztery szczerze mówiąc nie jestem jakiś duży, tak, no chłopaki przy mnie, e, to są, wiesz, konie, tak, wiesz, bardziej by mi się marzyło zejść do siedem siedem, ale wiadomo, że na razie nie ma takiej możliwości, e, bo jest Adrian. Liczę w to, że jak, e, może w przyszłości odejdzie do U F C, tego mu życzę, no to chciałbym zejść do siedemdziesiąt siedem i zdobyć pas siedemdziesiąt siedem i myślę, że to teraz, to jest bardziej takie realne niż iść, iść do dziewięć trzy tak naprawdę, nie? Tym bardziej teraz robią ten turniej jakiś, e, w dziewięć trzy, to też, e, jakby miałbym się bić, to wolałbym z mistrzem niż jakieś tam drabinki robić, nie? Ale ogólnie raczej siedemdziesiąt siedem, chyba że ktoś położy bańkę na, na stół, to pójdę do dziewięć trzy. <laughs>
<laughs> No to, drodzy widzowie, zrzutka kropka p l, banieczka dla, dla Pawlaka idzie do dziewięć trzy, no.
To nawet mogę wtedy do ciężkiej pójść, jak za bańkę.
O, no to nawet, o, Def-, dla, z Defrisem mają problem kogoś tam zestawić.
Dokładnie. No Pawlak w każdej kategorii może się bić za pieniążki, więc nie ma problemu. <laughs>
Dzisiaj byliście, <laughs> Paweł, w Warszawie, robiliście zarazem z Bartosem trening dla małolatów ze szkół z Białołęki. Jak było?
A fajnie, to akurat bardzo lubię takie, takie rzeczy ogólnie i z młodzieżą kontakt. To była taka młodzież akurat, myślę, że do dwunastego, trzynastego roku życia, więc ja tam się odnajdywałem idealnie, bo ja też jestem trochę takim dzieckiem, więc idealnie tam pasowałem, <laughs> bo jakieś głupoty robiłem i tak dalej. Adrian może niekoniecznie, bo nie ma dzieci, <laughs> ale dawał radę. Dawał ra-, dawał radę i myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę. Tam parę osób dostało fajne prezenty od Mikołaja, czyli od K S W. E, reszta to do-, pozostała takie mini prezenty, ale no fajnie, na sportowo, troszkę pogadaliśmy, porobiliśmy zdjęć, więc bardzo sympatycznie. Jestem bardzo zado-, zadowolony, że mogę się pokazywać w takich miejscach i cieszyć się po prostu kontaktem z tymi kibicami, nie? Bo to jest coś fajnego i trzeba to właśnie doceniać, że ktoś po prostu chce też z tobą spędzić czas, tak? Więc to jest coś super z tego, że, że walczę i że ludzie po prostu mnie lubią i chcą po prostu nawet na swoje zdjęcie zrobić, tak? To jest bardzo miłe.
Ostatnie pytanie, Paweł, żeby cię tam już nie męczyć przed, przed galą, przed robieniem wagi i żeby tam ziemniaczki się nie, się nie spaliły w piekarniku.
<laughs>
Bartosiński kontra Parnasse. Miałem okazję wczoraj przeprowadzać też skype'owy wywiad z Saladinem Parnasse i takie pytanie padło, ile on waży na co dzień? Wyszło, że osiemdziesiąt dwa kilo, także solidnie przymasował, no patrząc, że jest cały czas aktualnym mistrzem sześćdziesiąt sześć kilogramów K S W. Eee, ciężkie zadanie przed Bartosem? Jak oceniasz?
To aż tyle? To, to musi... Ciekawe, czy ma bebzolek, jak tak przytył nagle. <laughs> Nie no, śmieję się.
Jeśli ma, to i tak zrzucił, myślę, do walki, nie? Bo śmiesznie by wyglądał, jakby wyszedł z takim websokiem do walki.
<laughs> To ja, ja bym tak w dziewięć trzy wyglądał, jakbym poszedł. <laughs>
Może jakby tak wyszedł, jeszcze by wygrał, nie?
O, no właśnie, no. Ja też jestem troszeczkę taki grubiutki i daję radę. Na tych tłustych trzeba uważać właśnie, mają dużo energii. <laughs> Ale nie, tak obstawiałem, że on tak z osiemdziesiąt kilo raczej waży.
No.
Ale no myślę, że wiecie, no on też nie może za bardzo przemasować się, bo on straci swoje atuty. Myślę, że on około osiemdziesięciu waży, bo wcale na tej gali w Radomiu nie był duży. On był taki malutki, szczerze mówiąc, jak pamiętam, bo siedział koło mnie, dosłownie koło mnie, więc on nóżkę to miał ze dwa razy mniejszą ode mnie.
No ale nie każdy ma taką nogę jak ty, no.
E, <laughs> No, <laughs> takie kopyto. <laughs> Ale nie, nie był właśnie duży, szczerze mówiąc, więc gabarytowo Adrian jest dużo większy. No ja uważam, że jedynie trzeba uważać na tą eksplozywność jego i poruszanie się, bo myślę, że on będzie się bardzo mocno poruszał na nogach i po prostu nie będzie chciał się dać Adrianowi trafić. Czyli będzie musiał pracować, walić z kontry i pracować dobrze na nogach, żeby Adrian po prostu się do niego nie zbliżył, nie uderzył go z tego działa swojego. I myślę, że to jest taka taktyka i wcale myślę, że on dużo nie powinien ważyć na walce, bo myślę, że nawet trochę kantuje, że to osiemdziesiąt dwa. Myślę, że trochę mniej waży, żeby trochę może zmylić e, nas, bo wie, wiedzą pewnie, że my wszystko oglądamy, co, co leci. I myślę, że on raczej na szybkości będzie pracował i na dynamice niż na jakiejś tam sile, że on nagle będzie duży, tak? Bo to będzie ociężały wtedy i to w ogóle będzie co innego. Więc to byłoby bez sensu totalnie tak z Adrianem walczyć. Na Adriana najlepiej byłoby walczyć właśnie szybkościowo i go wyprzedzać i uciekać. I to jest najlepsza opcja na wygraną przez decyzję, tak? No bo uwalić Adriana nie uwali, bo nie ma jakiegoś mocnego e, ciosu. Raczej w drugą stronę to widzę. Także jedyna, jedyna szansa na wygranie Parnasa to jest decyzja, tak? I to wszystko. Unikanie walki i trafianie ciosów, yy, walenie z kontry i to jest, myślę, klucz do sukcesu, tak? U, u niego, nie? Ale myślę, że będzie mu bardzo ciężko, bo raczej Adrian będzie szedł do przodu mocno.
No także co, Paweł, e, dziękuję Ci bardzo za to, że znalazłeś chwilę jeszcze, żeby porozmawiać e, przed K S W osiemdziesiąt dziewięć. Zdrówka, spokoju, zrobienia wagi, dobrej waleczki, wszystkiego co najlepsze i mam nadzieję, że jeszcze po gali uda nam się słowo zamienić i wtedy dopiero bym wyskoczył z życzeniami świątecznymi.
<laughs> Dobra, dziękuję serdecznie.
<laughs>
Ja również sobie złożę życzenia. <laughs> Miejmy nadzieję, że po walce ja i Michał wrócimy zdrowi do, do swoich rodzin i będziemy mogli cieszyć się świętami, także no ale na razie widzimy się za tydzień tak naprawdę i no i damy wam duże fajerwerki, mam nadzieję, z Michałem, tak jak z Byszyńskim. Ja na to.
No, także co? <laughs> Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dobra, dziękuję serdecznie. Hejka.